Dobre, inteligentne zegarki będą przydatne dla każdego, kto dba o swoje zdrowie i chce wygodniej wykonywać zadania zawodowe. Aby pomóc Ci wybrać najlepszy model, w tym filmie pokażę 10 inteligentnych zegarków, które sprawdzą się zarówno dla osób używających tego gadżetu po raz pierwszy, jak i dla tych, którzy chcą wymienić swój sprzęt na nowszy model. Linki do wszystkich zegarków z tego filmu znajdziesz w opisie. Chodźmy. Zacznijmy od omówienia jednego z najtańszych modeli, który oferuje wszystkie podstawowe funkcje. To jest Xiaomi Watch 3. Można je nazwać klasyką dla tych, którzy chcą otrzymać dobry zestaw funkcji bez przepłacania. Zegarek wyposażony jest w jasny ekran AMOLED z płynnymi animacjami, monitoruje tętno, poziom natlenienia krwi i sen. Do tego mamy dziesiątki trybów sportowych, wsparcie dla GPS i całkiem niezłą baterię, około 2 tygodni bez ładowania. Ich główne zalety to wygodny interfejs i stylowy design. Jednak, jak w większości budżetowych modeli, możliwości personalizacji są tu ograniczone, a system nie działa tak płynnie jak w droższych wariantach. Ale jeśli potrzebujesz prostego i niezawodnego smartwatcha, to dobry wybór. Jeśli jednak chcesz przejść na wyższy poziom, to godnym przedstawicielem zegarków ze średniej półki cenowej nazwałbym Amazfit Balance. Oferują one więcej funkcji sportowych i zdrowotnych, wyróżniają się lekką obudową, bardziej zaawansowaną analizą snu i aktywności, a także rozszerzonymi metrykami dla biegania i fitnessu. Czas pracy na baterii wynosi od 10 do 14 dni, co jest dużym plusem. Ogólnie rzecz biorąc, Amazfit Balance to coś pośredniego między prostymi zegarkami a droższymi modelami sportowymi, ale z naciskiem na wygodę i długi czas pracy na baterii. Stopniowo przechodząc do wyższych cen, trafiamy na Samsung Galaxy Watch 7. To już w pełni funkcjonalny smartwatch o możliwościach zbliżonych do smartfona. Mamy tu szybki system operacyjny, wsparcie dla wielu aplikacji oraz możliwość wygodnego odbierania połączeń. Zegarek doskonale integruje się ze smartfonami z Androidem, zwłaszcza jeśli są to urządzenia Samsunga. Jest zaawansowana analiza zdrowia, w tym EKG i pomiar ciśnienia. Główny minus to czas pracy na baterii. Jak większość modeli z Wear OS działają maksymalnie 2 dni, a przy intensywnym użytkowaniu jeszcze krócej. Ale jeśli interesuje Cię ekosystem Samsunga, to chyba jeden z najlepszych wyborów. Teraz porozmawiajmy o Huawei Watch GT 5 Pro. Nie są aż tak drogie i łączą w sobie elegancki premium design, wytrzymałe materiały oraz bardzo długi czas pracy bez ładowania, nawet do 2 tygodni. Mają świetny wyświetlacz, precyzyjny czujnik tętna i zaawansowane funkcje sportowe. W porównaniu do Samsunga jest tu mniej funkcji smart, ale za to bateria trzyma o wiele dłużej. Więc jeśli zależy Ci przede wszystkim na wygodzie i długim czasie pracy, to dobry wybór. Następnie pokażę jeszcze jeden zegarek od Samsunga, Galaxy Watch Ultra. To nowy flagowy model firmy, w którym poprawiono wiele wad poprzednich wersji. Tutaj nieco zwiększono czas pracy na baterii, zastosowano tytanową kopertę, lepszą ochronę i rozszerzone funkcje sportowe.
Samsung w zasadzie odpowiedział na Apple Watch Ultra. To zegarek dla osób aktywnych, które potrzebują zaawansowanych funkcji w trwałej obudowie. Choć Galaxy Watch można było wcześniej krytykować za jego delikatność, tutaj jest o wiele lepiej. Prawdą jest, że ich czas działania jest nadal krótki i że bez ładowania będą działać tylko przez kilka dni. Następne w kolejności są zegarki premium, o których nie każdy wie. Withings ScanWatch Horizon. To hybrydowy model łączący w sobie klasyczną konstrukcję mechaniczną i inteligentne funkcje. Nacisk położony jest tutaj na monitorowanie stanu zdrowia. Wykonują pomiary natlenienia krwi, EKG i śledzenie wzorców oddychania podczas snu. Co więcej, ich bateria trzyma ładunek przez około miesiąc. To więc dobra opcja dla tych, którzy nie lubią często ładować urządzenia, a jednocześnie chcą korzystać z nowoczesnych, inteligentnych funkcji. Inny model premium o klasycznym designie to Huawei Watch Ultimate. Ten zegarek wyróżnia się wysokiej jakości materiałami, wodoodpornością do 10 atmosfer, możliwością pracy w ekstremalnych warunkach oraz doskonałą autonomią nawet do 2 tygodni. Zostały stworzone dla osób, którym zależy na połączeniu prestiżowego designu i zaawansowanych technologii. W porównaniu do GT 5 Pro oferują więcej możliwości dla aktywnego wypoczynku i treningów sportowych. Idziemy dalej i przechodzimy do zegarków dla sportowców. Pierwszym z nich będzie Polar Grid X Pro. Ten zegarek jest przeznaczony do trudnych warunków, wytrzymuje ekstremalne temperatury, posiada precyzyjny GPS i szczegółową analizę treningów. Jeśli Samsung i Huawei to raczej zegarki do codziennego noszenia, to Polar jest narzędziem do poważnych obciążeń, które bez problemu można zabrać na wyprawę, w góry, do wody czy na bieganie. Do bardziej wyspecjalizowanych sportowych opcji zaliczyłbym Garmin Forerunner 965. To profesjonalne narzędzie do biegania, triatlonu i przygotowań do zawodów. Mają niezwykle precyzyjny GPS, mnóstwo sportowych metryk i zaawansowaną analitykę. W przeciwieństwie do zwykłych smartwatchy, Forerunner został stworzony właśnie z myślą o treningach i jego zalety ujawniają się przy aktywnym użytkowaniu. Zegarki tej marki, choć drogie, uchodzą za najlepsze dla osób uprawiających sport zawodowo lub starających się śledzić wszystkie parametry z maksymalną precyzją. I wreszcie, najdroższy i najbardziej zaawansowany zegarek w tym zestawieniu to Fenix 8, również od Garmina. To zegarek dla osób, które dużo podróżują, uprawiają sport i potrzebują urządzenia, które wytrzyma każde warunki. Posiada niesamowitą żywotność baterii, precyzyjny GPS, dobre funkcje nawigacyjne oraz możliwość pracy na ekstremalnych wysokościach i w skrajnych temperaturach. To bez wątpienia jedne z najlepszych sportowych zegarków na świecie. Patrząc na asortyment smartwatchy, pojawia się pytanie, czy naprawdę warto przepłacać za droższe modele. Nawet tańsze modele potrafią już liczyć kroki, wyświetlać powiadomienia i monitorować sen. Pod tym względem różnica między budżetowymi a flagowymi zegarkami przypomina różnicę między zwykłym rowerem a profesjonalnym rowerem wyścigowym. Zwykły rower spełnia swoje zadania, jeździ i dla większości ludzi to wystarcza. Jednak nie zawsze jest to wygodne, a najczęściej szybko się psuje.
Ale gdy spróbujesz bardziej zaawansowanego modelu, od razu zauważysz, jak dużo łatwiej się nim jeździ, jak precyzyjniej reaguje na ruchy, płynniej zmienia biegi i mniej męczy podczas długich tras. Podobnie jest ze smartwatchami. Droższe modele to nie tylko zestaw funkcji, ale zupełnie inny poziom komfortu i precyzji. To niezawodność czujników, które naprawdę pomagają monitorować zdrowie, zaawansowane metryki sportowe, mogące poprawić treningi, a także wygoda, wysokiej jakości materiały, płynne działanie interfejsu i szybkie połączenie ze smartfonem. Jeśli budżet pozwala na zakup takiego modelu, dopłata jest uzasadniona, ponieważ różnicę w użytkowaniu czuć od razu. Ostatecznie jednak wszystko zależy od Twoich potrzeb. Dla kogoś ważny jest stylowy dodatek z podstawowymi funkcjami, ktoś inny potrzebuje sportowego narzędzia do treningów, a jeszcze ktoś szuka zegarka, który wytrzyma nawet wspinaczkę na Everest. Najważniejsze to wybrać taki model, który naprawdę najlepiej będzie pasował właśnie do Ciebie. Jeśli mój wybór okazał się dla Ciebie pomocny, będę wdzięczny za Twoją łapkę w górę. A linki do wszystkich modeli z filmu zostawię w opisie. Do zobaczenia wkrótce.